Jak ustalili prokuratorzy, w noc poprzedzającą tragedię przy Fiołkowej Vadym L. pił duże ilości alkoholu. Rano wsiadł do auta, by dotrzeć do miasta, ale dzięki reakcji świadków na jego trop wpadli policjanci. Mężczyzna nie zamierzał się zatrzymywać, przyspieszył i wjechał w osiedle Sienkiewicza, gdzie przy ulicy Fiołkowej doszło do tragedii.
Na łuku drogi stracił panowanie nad pojazdem, zjechał na lewą stronę tej jezdni, gdzie na poboczu uderzył w prawidłowo idącą młodą kobietę. Ustalenia postępowania wskazują za tym, że pani pokrzywdzona rozpoznała moment wcześniej to zagrożenie i przesuwała się z tej lewej krawędzi jezdni na pobocze.
Jak się okazało, Vadym L. miał ponad 2 promile alkoholu w organizmie. Wcześniej usłyszał aż dwa wyroki za jazdę po pijanemu i dwukrotnie otrzymał zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów. Jak uznał biegły, w chwili zdarzenia jechał z prędkością około 80 km na godzinę na drodze z ograniczeniem do 30 km. Został zatrzymany dopiero, gdy uderzył w inne auto i nie mógł już uciekać.
Prokurator ocenił w świetle dowodów, że oskarżony co najmniej godził się, że w tej stworzonej sytuacji drogowej potrąci pieszą znajdującą się na miejscu zdarzenia, na drodze i doprowadzi do jej zgonu.
Dlatego mężczyzna został oskarżony o zbrodnię zabójstwa, przyznał się do winy, ale nie potrafił wytłumaczyć swojego zachowania. Grozi mu teraz kara dożywotniego pozbawienia wolności.